It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. Mm. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Mm. Shine as bright as you. Even the dark days still see light.
Zostały nam składniki po ostatnich drwalach, więc żeby wszystkie zużyć, zrobiliśmy sobie dzisiaj jeszcze po jednym na kolację. Po lewej jest mój wege drwal, a ten po prawej to od Rafała i nie mam pojęcia, jak on go zje, bo jest potężny, ale przyznajcie, że wygląda to super smakowicie.
Can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. Mm. When you walk in the room, it's not optional. It's not optional. How gravity just pulls me right to you. To you. Mm-mm. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. How gravity just pulls me right to you, to you. Mm-mm. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel So lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel.
Siemaneczko, w nowym vlogu. Mam nadzieję, że dobrze weszliście w ten nowy rok. Ja niestety nie najlepiej, bo nadal jestem przeziębiona, cały czas mnie to trzyma i nie odpuszcza, ale nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło. Mam teraz trochę więcej czasu w domu. W końcu miałam czas, po kilku miesiącach wyciągnęłam moje puzzle, które cały czas leżały i czekały zeszłej jesieni i zimy. Układałam prawie co wieczór, właściwie chyba co wieczór. Ciągle układałam jakieś puzzle i teraz miałam kilka kupionych, jeszcze nie, nie ułożonych ani razu, ale już później przez lato nie było na to czasu za bardzo. No a teraz myślałam, że zimą będę częściej układać, ale też nie, no bo właśnie vlogmas, vlogi, filmy yy, i masa różnych innych rzeczy. Yy, a teraz jestem w domu, bo jestem na chorobowym, to, to mam więcej czasu, więc ułożyłam sobie puzzle. Poza tym, jako że mamy czas, Rafał też jest w domu, bo też jest chory, niestety. Będziemy ściągać sobie powoli ozdoby świąteczne, no bo jest już początek stycznia, już po świętach, już po klimacie, już można wszystko ściągać. Poza tym zajmuje to dość sporo miejsca tutaj nam na szafkach, na półkach i zawsze to jest takie fajne, jak się to wszystko uprzątnie i jest takie, taki, mm, taki przypływ świeżości, <laughs> że jest tak nagle tak czysto się wydaje, tak wow, tak mm, przyjemnie, lubię to, więc <laughs> mimo że ozdoby też mi się podobały, ale to jest takie fajne, takie odświeżenie jakby mieszkania, także zbieramy to już powoli wszystko i, i będzie znowu mm, minimalistycznie. <laughs> Poza tym chciałam Wam pokazać dwie fajne rzeczy, jakie sobie ostatnio ym, kupiłam. Y, to tak, w trakcie świąt, y, jak była u nas siostra od Rafała, to korzystałam sobie kilka razy z jej prostownicy, y, no bo ja swojej nie mam, bo nigdy nie używałam, zawsze wygładzam włosy raczej tylko pielęgnacją i właśnie bardzo mi się spodobało ten efekt na końcówkach, jaki mi zrobiła prostownica, albo jak też sobie zafalowałam włosy, chociaż no u mnie się to za bardzo nie trzymało, te fale, ale i tak efekt był ładny, więc sobie będę kombinować z jakimś lakierem albo czymś takim. Ale naprawdę rzadko używam prostownicy, tylko do końcówek, dlatego pomyślałam, że kupię sobie mm, taką wersję turystyczną. No one są dużo mniejsze i zawsze będzie to można gdzieś tam wziąć ze sobą, a ja właśnie nie potrzebuję większej. I jak byliśmy na zakupach, akurat była w Kauflandzie w fajnej cenie, więc skorzystałam i wzięłam i już Wam to pokazuję. To jest taka prostownica z Remingtona, właśnie turystyczna. I powiem Wam tak, Jestem bardzo, bardzo zaskoczona. Jestem w dużym szoku, jak ją rozpakowałam, bo... Czekajcie, to jest kabel. A, to jest prostownica. To jest tak malutkie. To jest po prostu... Zobaczcie, to, to jest mniejsze od mojej dłoni. Wyobraźcie sobie, jakie to jest maleńkie. Gdzie normalna prostownica jest gdzieś taka, nie? Same te y, płytki tutaj to chyba są gdzieś takiej wielkości i na pewno szersze. A tutaj mamy takie coś. No i nie wiem właśnie, się zastanawiam szczerze mówiąc, czy to w ogóle zostawiać, czy tego nie zwrócić, czy to się sprawdzi, ale z drugiej strony, jeśli faktycznie mam tylko te końcówki do prostowania, tylko w sumie nie wiem, czy zrobię tym falę na przykład, bo to jest tak malutkie. Yy, a nie było dużo tańsze chyba od zwykłej Remingtona, więc jakiejś dużej różnicy nie było, dlatego się zastanawiam. Myślę, czy jej sobie nie przetestować po prostu raz i wtedy zdecydować, ale nie wiem, czy to wtedy nie będzie już produkt używany, czy będzie to można jeszcze zwrócić. Więc muszę się zastanowić, może po prostu pomyślę, jeszcze jej nawet nie podłączałam, nie sprawdzałam. No jest urocza i <laughs> dam Wam znać na pewno, jak zdecyduję, ale jeszcze nie wiem. Druga fajna rzecz, już Wam pokazuję. Druga fajna rzecz, jaką kupiliśmy sobie, to jest tyryryry, to jest tyryryryry. Widać pięknie. Mini projektor, bo słuchajcie, nie mamy telewizora w sypialni, a nieraz właśnie jak były teraz dni wolne, albo jak, no jak mamy weekendy, na przykład chcemy dłużej poglądać telewizję, no to chcielibyśmy poglądać z łóżka, bo jest wygodniej niż na kanapie, a nie chcemy mieć telewizora w sypialni, żeby wiecie, wieczorem nie włączać go codziennie przed spaniem i jeszcze, no nie potrzebuję drugiego telewizora tak naprawdę, więc stwierdziliśmy, że projektor to będzie fajna sprawa. Poza tym kiedyś bardzo chcieliśmy, jak były jakieś e, zawody sportowe, jakieś chyba piłka nożna, mistrzostwa, coś w tym stylu, chcieliśmy zrobić coś takiego, że u nas na ogródku e, zrobimy właśnie rzutnik na ścianę i na ścianie wyświetlimy ten mecz i wiecie w ogóle, żeby wszyscy znajomi przyszli i tak dalej i to w ogóle super klimat. Tak mi się podobał ten pomysł, no ale nie mieliśmy nic takiego, żadnego projektora ani nic w tym stylu, a teraz kupiliśmy. Jeszcze go nie rozpakowywałam, oglądałam go sobie tylko tak e, po opiniach, wydawał się naprawdę bardzo dobry. E, fajny jest, bo on może stać na statywie, więc myślę, że będę mogła go wszędzie postawić, czy na dworze, czy gdzie, bo mogę korzystać ze statywów, które i tak już mam. Um, ale jak się sprawdzi? Nie wiem, zobaczymy. Musimy, żeby go tutaj używać w sypialni, musimy tutaj zrobić malutkie zmiany, bo zaraz Wam pokażę. Bo, bo, bo. Tutaj, o, tutaj tak to wygląda, że ja mam te dwie półeczki na, na szafce Na szafce, na, na ścianie. Muszę się trochę odsunąć, żeby tu coś było widać. O właśnie, i my tak chcemy tutaj na tej ścianie mieć um, ten obraz i te dwie półeczki albo przeniesiemy tam na prawą y, ścianę, albo całkiem je zlikwidujemy, albo damy za łóżko może, nie wiem, zobaczymy. Będziemy dzisiaj działać. One nie są jakieś bardzo niezbędne tak naprawdę, to są rzeczy, no teraz już mam duże dość biurko tutaj, więc mogłabym to na pewno trzymać te rzeczy na biurku, albo w ogóle gdzieś schować, to nie jest nic, co jest mi jakieś tam naprawdę potrzebne na wierzchu. Więc coś będziemy takiego robić i przetestujemy sobie właśnie obraz z tego projektora, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało, czy będziemy się mogli, czy będziemy się mogli bezproblemowo łączyć z telefonem, czy przez kabel, czy jak, jak to właśnie wszystko będziemy musieli sobie dopiero ogarnąć, bo to nasz pierwszy taki mały sprzęcik. Więc zobaczymy, mam nadzieję, że to się sprawdzi, bo po tych wszystkich opiniach, zdjęciach to wyglądało bardzo fajnie. Zobaczymy też, jak będzie działało na dworze, bo może nawet dzisiaj wyjdziemy, bo już jest ciemno, <laughs> żeby tylko to przetestować. I no, jak się sprawdzi, to dam Wam też na pewno znać. <laughs> Dobra, działamy. Jeszcze tutaj a propos tej półeczki, chciałam Wam ostatnio pokazać, ale zapomniałam, co sobie przywieźliśmy z Luksemburga. Mamy tutaj kilka takich, w ogóle szliśmy właśnie tym mostem, więc to jest fajne. Mamy tutaj kilka takich figurek, chyba z każdych takich większych miejscowości, w których byliśmy.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete.
Słuchajcie, co tutaj się wydarzyło w ogóle. Okazało się, że... Czy okazało się, no to wcześniej było wiadomo, ale ja tego nie doczytałam. Olaf, nie wchodź tutaj na laptopa.
Moja wina.
<laughs> I e, teraz się zorientowaliśmy, że on nie ma ani Wi-Fi, ani Bluetooth, dlatego żeby się połączyć, trzeba mieć masę kabli, a jak przerzucamy ekran z laptopa na ten projektor, no to wtedy nie wolno, nie da się już włączyć Netflixa, bo Netflix blokuje takie usługi, żeby nie udostępniać innym ekranu e, tych filmów ze względu na prawa autorskie, dlatego to się nie udało. Może udałoby się telefonem, ale nie mam takiego kabla H D M I U S B C, żeby podłączyć telefon. E, więc pakujemy to, odsyłamy i zamówimy sobie taki, który ma już wbudowany Bluetooth, Wi-Fi, znaczy W LAN i W LAN... Dobrze, jak to się mówi?
No,
Wi-Fi? Dobra, i jak będzie miało to wszystko wbudowane, no to wtedy po prostu telefonem można będzie nawet <laughs> tutaj zainstalować, tam na nim włączyć już bezpośrednio Netflixa, bez podpinania chyba telefonu ani niczego. <laughs> Hej, pieski. I, i zamówimy po prostu inny. Także to niestety, ale musimy odesłać. <laughs>
Yeah, she left me lonely. I swear it's hard to believe she was the only. Now I feel so incomplete. Yeah. Nothing can tempt me. I'm staying at the house tonight. If I get a little antsy, I'm taking myself for a drive. I'm any plenty. Solitude to feed my soul until I feel whole, but still. She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe she was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete. She left me so incomplete. Yeah, she left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe she was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me.
Pokaż.
Kto był dzisiaj u doktora? Kto był u lekarza? No, Olafik znowu? Taki młody piesek? A już tak dobrze zna weterynarza swojego? <laughs> Malutki. Byliśmy dzisiaj z nim u weterynarza, bo od dwóch dni ma straszne biegunki i całą noc źle się czuje i tam jeszcze trochę wymiotował. Więc pojechaliśmy już dzisiaj do weterynarza sprawdzić, czy wszystko, czy wszystko jest na pewno okej. No i to mówię, że właśnie bardzo mu się przelewa. Ja im dałam niedawno nowe kosteczki, im kupiłam. Takie fajne, wypełnione w środku. I myślałam, że będą super fajne. Bo na przykład Wikusi nic po tym nie jest, ale ona też nie zjadła tego tak dużo, bo ona tam z jedną trzecią trochę sobie pomemlała. No a on zjadł ponad połowę tego, więc dość sporo, tak naraz, jeszcze na pierwszy raz. No ale on jest już taki pazerny. <laughs> No i tak właśnie ma, że tyle naraz je. No i byliśmy u tego weterynarza, dostał zastrzyki, powiedziała, że tam faktycznie jeszcze mu się przelewa i teraz będziemy mu przez dwa dni musieli gotować jedzonko, e, ziemniaczki z kurczakiem, więc Olafik chyba będzie zadowolony, co? Misiu malutki, no malutki taki misiu, bo taki jestem mały, a taki jestem chorowity. No, taki jestem fajny. No i e, dostał tabletki, zastrzyki, strasznie go bolały, co prawda. No ale mam nadzieję, że zaraz zapomni i że będzie mu lepiej już niedługo. No, a ja biorę się za gotowanie kolacji.
No one seems to hold me like you do. Mm. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Mm. Shine as bright as you.
Co Wikusia?
Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical.
Za mną już trzecia, praktycznie nieprzespana nocka, bo pierwsze dnie, pierwsze dwa dni Olaf miał cały czas biegunki. Dzisiaj w nocy był już po tych zastrzykach i na takiej bardziej lekkostrawnej diecie. Gotujemy mu kurczaczkę z ziemniakami. No i po tych zastrzykach ym, chyba nie za dobrze się czuł, bo ym, no, robił siku pod siebie w nocy, więc latałam i rozkładałam ręczniki. Dzisiaj jest już lepiej, na szczęście. Y, już raczej tam te sprawy żołądkowo-jelitowe też już są ok, bo tam już tego nie słychać, tego przelewania się co wcześniej. No i wszystko lepiej wygląda i on też raczej się dobrze czuje. Cały czas w ogóle był tak, że miał dużo energii, nie był jakiś apatyczny, więc, więc to na plus. Ym, jedynie co to ja jestem na maksa niewyspana i Pogoda też jest taka, że jest deszczowo i pochmurno i no naprawdę czuję się trochę jak zombie. Przez to też strasznie późno wstajemy, a nie jestem do tego przyzwyczajona i później dzień jest taki krótki w ogóle, wszystko się poprzestawiało mi te godziny. Ale no, on już dochodzi do siebie, już jest lepiej. Jedziemy jeszcze zaraz do sklepu po y, trochę więcej kurczaka, bo muszę mu dogotować jeszcze te posiłki jeszcze chyba na dzisiaj i jutro myślę, że już mu zacznę wprowadzać tą jego normalną karmę, którą je na co dzień i, i jest lepiej, to najważniejsze. W międzyczasie przyszedł nam właśnie ten drugi projektor, zaraz będziemy go sobie sprawdzać, jak to wygląda, czy jest fajny, czy nie. Także zaraz to rozpakowuję. Tutaj już trochę pozmienialiśmy, na razie jest tu trochę chaos na biurku, bo jeszcze nie wiemy, czy tutaj pójdą te półeczki, czy nie, ale ściągnęliśmy z tej ściany, musimy to wszystko odmalować i chyba tam troszeczkę zagipsować, coś tam, nie wiem, Rafał coś tam wymyśli na te dziurki. No i będziemy mogli tutaj na ścianie sobie oglądać, a już sprawdzamy, czy ten będzie fajny.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. Mm. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Mm. Shine as bright as you. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with
Dobra, stoi testowo tutaj na kartoniku i wygląda to tak. No i już widzę, że w tym projektorze nie ma takiej opcji sterowania tym całym tym trapezem. Jak on jest skierowany do góry, no to tutaj nam się robi taki skos i będziemy mieć właśnie trapez zamiast prostokąta, ale no myślę, że nie będzie to jakoś nam przeszkadzało w oglądaniu. Spróbujemy go sobie po prostu postawić na czymś jeszcze wyżej. Ale wygląda spoko. Przy zapalonym świetle zobaczcie, jaka ładna widoczność. Zgaśmy sobie światełko. Czekajcie, pieseczki. No elegancko. No i tutaj właśnie mamy już całe te menu. Powinno mi się udać zalogować tutaj bezpośrednio na Netflixa i będziemy mogli sobie go tutaj y, oglądać bez łączenia się z telefonem czy z jakimiś tam innymi urządzeniami. Działa wszystko.
feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight.
No. Na razie będzie oglądało.
Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. Mm-hmm. When you walk in the room, it's not optional. It's not optional. How gravity just pulls me right to you.
To you, mm-mm. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I
Wybieramy się właśnie do znajomych, bo właśnie wrócili z Polski, byli na święta i przywieźli nam kilka rzeczy. Także jedziemy odebrać. Przy okazji zrobiłam dzisiaj serniczek królewski, ale już Wam nie pokazywałam, bo to jest dokładnie ten sam co zawsze. Także już nawet nie nagrywałam, jak go robiłam. Co do Olafka, to już jest wszystko ok. Jest zdrowy, dobrze się czuje, już jest wszystko po sprawie, <laughs> także bardzo się cieszę, że, że już mu przeszło, już jest dobrze. A co do prostownicy, to chyba ją zwrócę. Nie testowałam jej w ogóle, ale stwierdziłam, że skoro w prawie tej samej cenie będzie ta duża, to jednak wezmę tą dużą i, i tą na razie zwracam, także nie dam Wam znać, czy jest fajna, czy nie, ale na pewno bardzo, bardzo mała. <laughs> Poza tym w tym vlogu to już wszystko i widzimy się niedługo. Pamiętajcie, żeby mnie subskrybować, to będziecie dostawać info na bieżąco o kolejnych filmach. Pa!
I swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you.